Na Pomorzu dziś opady deszczu na Pomorzu Zachodnim, także wyładowania atmosferyczne nad jeziorami. Mogą wypiętrzać się burzowe chmury w górach. Tak samo TOPR nie zachęca do wycieczek w wyższe partie gór. No i raczej tutaj zostajemy w tych niższych partiach albo odkładamy te wycieczki też na inny termin. Wszędzie dziś opady deszczu. Jeszcze teraz lepsza sytuacja synoptyczna we wschodniej części Polski. Tam miejscami jest wręcz słonecznie. Więc jeżeli Państwo już się obudzili i przebywają właśnie w tej części Polski, to zachęcam do skorzystania z przychylnej pogody. Temperatura może nie wakacyjna, bo 12-13 stopni, ale przynajmniej jeszcze teraz spokojnie to w trakcie dnia będzie się zmieniać. Już w tym momencie zachodnia część naszego kraju z układem niskiego ciśnienia, z frontem atmosferycznym, tam króluje zachmurzenie duże bądź całkowite z jednostajnymi opadami deszczu. W trakcie dnia zmiany te niekorzystne pojawią się właśnie tu, gdzie w tym momencie króluje słońce. Właśnie na wschodzie będą wypiętrzać się burzowe chmury, zrobi się niebezpiecznie, mocno powieje wiatr, szczególnie krańce północno-wschodnie, tam porywy nawet do 50-60 km na godzinę. Pomorze Zachodnie również z niebezpieczną burzową pogodą. Na barometrach w Warszawie 1001 hektopaskali. Temperatura też niewakacyjna, nie taka wymarzona. Niedziela z burzami w całym kraju, na termometrach trochę wyższe wskazania do 27 stopni. W poniedziałek do 28, na Śląsku pogodnie. W kolejnym dniu na Śląsku będzie się chmurzyć, ale tylko tam, bez opadów, temperatura maksymalna do 27 stopni. No i nie tylko padać będzie. Może zrobić się niebezpiecznie przez burzę. Środa z analogiczną sytuacją w czwartek. Rozpogodzenia w centrum, na południu, burzowo w dalszym ciągu w północnej części Polski. Temperatura od 19 do 27 stopni. No i przenosimy się do kurortów. Sprawdzimy, jak to dokładnie wygląda. Darłowo, opady deszczu 19 stopni, zaledwie w najcieplejszym momencie dnia. Taka sama temperatura wody w Łebie. 18 stopni, temperatura powietrza, opady deszczu, temperatura wody na poziomie 17 stopni. Nad jeziorami niebezpiecznie burzowo, szczególnie Suwałki, Augustów, tam mogą wypiętrzać się burzowe chmury. Temperatura około 22 stopni, temperatura wody do 20. Przenosimy się poza granice Polski, no i tu zdecydowanie lepiej. Lizbona 27 stopni, temperatura powietrza, temperatura wody około 21, no i przewaga słońca. W Rzymie upał 32 stopnie, temperatura wody na poziomie 27, w Wenecji burzowo, no i temperatura powietrza o 1 stopień niższa niż temperatura wody. Przenosząc się dalej na wschód, dominować będzie słońce, no i upalne wskazania termometrów nawet rzędu 35 stopni. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.